Siema, siemanko, jestem Nadia, witam Was na moim kanale i dzisiaj będziemy nagrywać quiz o Zosi.
Hejka! Zaczynamy?
Tak?
Tak, jesteś gotowa? Odpaliłyśmy tutaj już na stronie Youngstars quiz o mnie. I Nadia będzie odpowiadała, zobaczymy, jak dużo tutaj będzie wiedziała, tak?
Równo.
Jesteś gotowa? Dobra, zaczynamy. Dobra, jak nazywa się mój piesek? Skwarek, asesor, Rudy czy Sokół?
E, pierwsza od
Pierwsza? Skwarek? A skąd wiesz? Tak strzelasz? No i dobrze strzelasz. Pięknie. Nadia, jaki kolor sukienki miałam na mojej studniówce? Jak są zawsze studniówki, to dziewczyny mają zazwyczaj albo czarne, albo czerwone sukienki. To jak myślisz, jaki miałam? Tu jest czerwony, pudrowy róż, czarny albo biały. Moim zdaniem ten pudrowy róż i biały odpada, więc zostaje czerwony i czarny. I jak myślisz, ja wolę czerwony czy czarny?
czarny.
Czarny? No i dobrze, zgadza się. Miałam czarną sukienkę na studniówce. Ślicznie! Dwa na dziesięć, dobrze. Dobra, tu jest pytanie, na które możesz nie znać odpowiedzi. I co poza YouTube'em lubi robić Zosia? Tańczyć balet. Widziałaś mnie kiedyś, jak tańczyłam balet?
Nie.
Okej, no właśnie. Grać w tenisa? To ty chyba lubisz, co?
Tak.
No, ja chyba nie. A pływać lubię?
Chyba.
A jeździć konno? I właśnie to jest ta dobra odpowiedź, która tak naprawdę jest zła.
Co?
No tu jest zaznaczone, że lubię jeździć konno. A tak naprawdę nie, ja się boję trochę koni.
A ty co?
No z tego najbardziej to lubię pływać. A ty co lubisz najbardziej ro- robić w wolnym czasie?
Pływać na basenie.
Pływać na basenie tutaj w domku? Na ogródku? Następne? Jakiego dnia i o której godzinie na kanale Zosi pojawiają się filmy? W niedzielę o dziesiątej, w niedzielę o osiemnastej, w sobotę o dwunastej czy w piątek o osiemnastej? Na pewno mam w weekend, czyli piątek odpada.
Wiem. Wiem to, że masz weekend.
I teraz w jaki dzień?
Tak, to wiem.
No chyba ty masz w niedzielę, więc chyba ja bym też nie robiła w niedzielę, nie? Czyli zostaje co?
No ale ja też mam sobotę.
No ty też masz sobotę, no racja, no ale dobra, ja najpierw, ty miałaś najpierw w niedzielę, a ja miałam... No, czyli jaka odpowiedź? Zobacz.
Sobota?
O dwunastej?
Mm, tak, bo nie ma innych.
No pięknie. Dobra, z kim mieszkam? Sama? Sama mieszkam? Z rodzicami? W internacie z przyjaciółmi chyba mieszkam. Czy, czy nigdy tego w ogóle nie mówiłam, z kim mieszkam? To? W internacie mieszkam?
Tak!
Z moją mamą nie mieszkam?
Nie wiem.
No mieszkam przecież z moimi rodzicami.
Uuu.
Nie wiem.
Z rodzicami chyba, co? No zobacz, jak Dominik mieszka z rodzicami i ty mieszkasz z rodzicami, to ja chyba też jeszcze mieszkam z rodzicami, co? No to zaznaczaj, klikaj. Pięknie.
Jej!
Kiedy mam urodziny? szesnastego grudnia, szesnastego luty, osiemnastego grudnia, piętnastego marzec. Mam zimą na pewno.
W grudniu.
Mhm. I teraz który? Przed świętami, czyli jakie odpowiedzi zostają tutaj?
To będzie
osiem dni przed świętami. Musisz sobie policzyć, wiesz, kiedy są święta?
dwudziestego czwartego.
No i odejmij od tego osiem dni.
Ale tu jest tak samo, tylko tu jest szesnaście, tu jest osiemnaście.
No. dwudziesty czwarty, dwudziesty trzeci, dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy, dwudziesty, dziewiętnasty, osiemnasty, siedemnasty, szesnasty. Pasuje? Zobacz.
Nie wiem.
Zaznaczaj, które myślisz? Pięknie! Dobrze. Wiesz, kiedy mam urodziny. A ty masz w kwietniu. Masz...
Kliknęłam fioletowe.
A którego ty masz kwietnia?
dwudziestego piątego.
dwudziestego piątego. Jesteś gotowa na to pytanie? Jesteś gotowa?
W której kolekcji nie wystąpiła Zosia?
A ty tak umiesz dobrze czytać? No to pięknie. Jesiennej dwa tysiące osiemnaście. Nie wystąpiłam wcale. Wiosennej dwa tysiące osiemnaście czy zimowej dwa tysiące siedemnaście? A pamiętasz te zdjęcia? Ty je widziałaś chyba też. Ja ci chyba nawet pokazywałam. Byłam ubrana w krótkie spodenki. Czy jaka musiała być pogoda, pora roku?
Na pewno nie zima.
Na pewno nie zima. Czyli zostały... Nie wystąpiłam? Czy wystąpiłam? Bo to jest, że nie wystąpiłam, ale to jest chyba fałsz, co? Okej, i teraz zostaje jesień i wiosna w takim razie. Wiosna chyba, co?
Wiosna.
No i super, wiosna. Jaka jesień? Ja byłam pewna, że źle odpowiedziałyśmy. No dobra, trudno.
No, no, to była twoja wina?
No była moja. Dobra. Kiedy Zosia zadebiutowała na YouTubie? I masz tak, ósmego września dwa tysiące osiemnastego, pierwszego stycznia, czwartego października i szesnastego, szesnastego lutego dwa tysiące piętnastego. To chyba jeszcze wtedy nie miałam kanału, co?
<clears throat> Pewno nie.
No na pewno nie, no. I powiem Ci, wiesz w jakim miesiącu się idzie do szkoły? Na W. Wrzesień. No i ja zaczęłam od razu w, ten, w tym miesiącu po wakacjach nagrywać na YouTubie. Czyli?
Jesień temperatur?
No, strzelaj, pięknie. Piąteczka. <laughs> Łobuzie.
W jakim państwie Zosia była na obozie Dawida Kwiatkowskiego?
Pięknie. W jakim państwie byłam na obozie Dawida Kwiatkowskiego? W jakim państwie?
Bułgaria.
W Bułgarii? Zaznaczaj.
Nie, ja tylko czytam. No. Hiszpania, Grecja, Chorwacja.
No, zgaduj teraz. Jechałam tam bardzo długo, bo jechałam autokarem. Do Chorwacji się jedzie krótko, do Grecji no to raczej samolotem, a ja jechałam autokarem, więc zostaje Bułgaria i Hiszpania. Ja byłam...
Hiszpanii też nie.
No, no i pięknie, pięknie.
Bułgaria.
Następne pytanie.
Czy Zosia ma rodziców?
Rodzeństwo. Czy mam rodzeństwo? Przeczytaj. Młodszego brata i młodszą siostrę.
Tak, młodszego brata.
Serio?
<laughs> Nie wiem.
Chyba nie. Starszego brata? Starszą siostrę? Czy młodszego brata i dwie siostry? Podpowiem Ci, że mam tylko jedno rodzeństwo.
Młodszego brata.
Starszego brata mam? Myślisz? Chciałabym bardzo. Więc to chyba jednak nie brat, jakbym tylko chciała. Pięknie!
Uuu!
Świetny wynik! dziewięć na dziesięć, dobrze. Ja jedno zrobiłam źle.
Dobrze.
Dobra, piona Nadia. Bardzo dobrze Ci wyszło.
Cicho. Cicho.
Bardzo ładnie odpowiedziałaś i bardzo dużo o mnie wiesz.
Jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Pa!
Pa!